Tutaj Koks, czyli ja siemanko, z tej strony Koks i akurat jadę do Anglii. Wziąłem jeszcze myszę do Anglii. Także jak słyszycie tam w tle, to tam kierowca z pasażerem, bo jedziemy właśnie do Anglii i zostało nam 1500 kilometrów, a akurat jesteśmy chyba w Raciborzu, nie wiem w ogóle gdzie, ale tak to jest bardzo fajnie. Mysza się akurat myje, o co? Nie wiem, czy w ogóle wrzucę ten film na YouTube, ale jeśli chcecie zobaczyć moje dalsze poczynania i jak sobie radzę w Anglii, zostawcie tutaj mistrzowską ciężarówkową łapeczkę w górę. No i właśnie nagram kolejny odcinek, jeśli właśnie będę już w Anglii. A ja z wami już kończę. Pozdrawiam was. I piszcie SMS, piszcie komentarze na YouTubie, czy chcecie zobaczyć, jak jest w Anglii, bo ja jadę. Także na razie mnie nie ma na osiedlu.